Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, opowiem Wam o promocji w Rossmannie, która już tuż, tuż się zbliża, oraz o tym, co ja polecam kupić na tej promocji. Co prawda jej zasady trochę w tym roku się zmienią, co mi się średnio podoba, ale zaraz do tego przejdziemy. Na wstępie oczywiście zapraszam Was na mój Instagram, żebyście mogli być ze mną na bieżąco, oraz wpadajcie tutaj do mnie na Vinted, może a nuż widelec coś Wam się spodoba i będziecie chcieli sobie zakupić. Natomiast, jak już wiecie po tytule, będziemy rozmawiać dzisiaj o Rossmannie, dlatego ja też wchodzę sobie tutaj w aplikację rossmanowską. No i tak, jeżeli jesteście zainteresowani tym, co ja polecam kupić na promocji w Rossmannie i jak ona będzie w tym roku wyglądać, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. I jeszcze tak na wstępie, bo muszę, bo potem się dzieje dziwna rzecz w komentarzach. Ja zdaję sobie sprawę, że te produkty możecie kupić taniej w internecie. Ja jakby jestem bardzo za kupowaniem online, natomiast są takie marki, które są ciężko dostępne online i które bardzo ciężko dostać, kupić, szczególnie właśnie na promocji. Także ja się skupiam zazwyczaj na markach typu Lovely, Wibo, Eveline, bo one też średnio wychodzą taniej w internetach. Ogólnie to są dosyć tanie marki, ale ja wychodzę z założenia, że jeżeli możemy coś jeszcze zaoszczędzić, to warto to robić. Dlatego właśnie na tych markach się zazwyczaj skupiam właśnie przy tych promocjach. O produkty Bell Hypoalergenic też ciężko dostać w niższych cenach, jeżeli chodzi o produkt na przykład do konturowania. Także dlatego też robię te odcinki dalej i nadal uważam, że poniekąd się to opłaca. Jak wiadomo, wszystko się opłaca, tylko trzeba to robić z głową. Okej, jak będzie wyglądać w tym roku promocja? Zaczyna się ona 16 września, kończy 30, czyli trwa aż 2 tygodnie. I co tutaj jest napisane? Możecie się spodziewać zniżek w wysokości 40, 50, 60, a nawet 70%, a także ofert na zasadzie 1+1 gratis. Generalnie rzecz biorąc, tutaj z tego, co jest napisane na stronie, nie będzie obowiązywał żaden stały rabat, ale po prostu pojedyncze produkty zostaną przecenione. Podejrzewam, że to będą te najpopularniejsze, na które dziewczyny najbardziej się rzucają i są powystawiane w tych koszykach przeważnie już przy wejściu i one będą przecenione. Co ja myślę o tej promocji? Myślę, że trochę przestało im się to opłacać i że z biegiem czasu nauczyli się, że mało na tym zarabiają, tudzież zaczynają kombinować. No ale mam nadzieję, że ta zasada nie będzie jakaś bardzo dla nas krzywdząca i nadal będzie się opłacało iść na promkę w Rossmannie, bo ja też się w tym roku nadal wybieram. To chyba jest przyzwyczajenie czy coś. Nigdy mi nie szkoda pieniędzy na promocji, wiecie o co chodzi. Zawsze w głowie siedzi, że jest taniej i mówię, a dobra, kupię sobie. Wiecie o co chodzi. Promocja nie będzie miała żadnych limitów, nie będziecie musieli kupić 3 produktów, 6, 9, żeby wam się naliczyła. Możecie kupić jeden. I ostatnia rzecz, promocja będzie dla każdego.
Czyli nie trzeba mieć klubu Rossmann, żeby z niej skorzystać. Natomiast jest tutaj też dopisane, że mimo wszystko warto skanować swoją kartę, ponieważ zebrane punkty pozwalają wspierać organizacje charytatywne i to jest fajna akcja. Dodatkowo klubowiczów, którzy najszybciej skorzystają z promocji na makijaż, czeka przy kasie niespodzianka. No i cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Ja się nie mogę doczekać, już gdzieś tam szykuję portfel. Mam nadzieję, że będzie warto i będzie na to czekać. Rossmann, liczę na Ciebie. A teraz przejdźmy do produktów, które ja uważam, że warto na tej promocji zakupić. Przejdźmy od cieni. Zacznijmy od cieni, bo zadziała się rzecz dla mnie bardzo, bardzo dziwna i polecam Wam tu paletę Wibo i Lovely. Ja jestem w szoku, ale to się stało, to się dzieje. I słuchajcie, musiałam sobie dołożyć błyszczyk, bo mi tak jakoś łyso było i przypomniałam sobie, że miałam go nałożyć. Nie oceniajcie. Jest to paleta, która się nazywa Miss Lily. Bardzo ładna nazwa. Fajny, holograficzny tutaj, taka holograficzna naklejka, napis. Jeżeli chodzi o tą paletkę, to ja ją testowałam na Instagramie, na Instagramie robiłam z nią makijaż, tam Was odsyłam i zapraszam sobie, możecie obejrzeć, podlinkuję Wam w opisie. Tak się ona prezentuje w środku. Ja wiem, co powiecie, Norvina. I tu się z Wami zgadzam, natomiast to nie jest jakieś chamskie, nie jest ściągnięte, paleta jest kwadratowa, nie jest prostokątna, nie ma zamszowego opakowania. Cienie się pokrywają ze sobą, bo wiem, że to robią, posiadam Norvinę, także nawet możemy sobie zerknąć i wiem, że to robią. Natomiast to nie jest aż takie chamskie i nie rzuca się tak bardzo w oczy, jak przy tych najnowszych paletach, które mają wyjść w październiku. Tak się prezentuje Norvina w środku. O! A tak się prezentuje paleta Lovely. No sami musicie przyznać, że te cienie się pokrywają, natomiast z tego co widziałam, to nie wszystkie i nie jeden na jeden, także nie ma tragedii. Natomiast jeśli chodzi o samą tą paletę Lovely, to co Wam muszę powiedzieć? Cienie się blendują po prostu bezbłędnie. Nie mam z nią absolutnie żadnych problemów, co więcej, ostatnio używałam jej częściej niż na przykład Norviny od Anastazji ze względu na to, że ta pigmentacja jest, ona jest duża, ale jest mniejsza. Nie trzeba z nią tak uważać przy nakładaniu cieni. Bardzo ładnie się wyblendowywują, łączą się, słuchajcie, ze sobą. Ta paleta jest naprawdę po prostu chodzącą petardą. Jak ja jej pierwszy raz użyłam, to ja mówię, what? What? To tak się da? To Lovely udało się? Udało się. Paleta jest kompletna i do dziennych makijaży, i do wieczorowych, bo najciemniejszy cień jest ciemny, dorzucacie kreskę i myślę, że na spokojnie makijaż wieczorowy możecie z nią zrobić. Mamy akcent kolorystyczny w postaci tych dwóch fioletów. No, paleta jest kompletna, jest świetna i uważam, że za tą cenę, bo ona kosztuje 31 zł, w promocji ostatnio była za 19, to jest jedna z lepszych drogeryjnych palet, która ostatnio wyszła. Także Lovely, zwracam honor, paleta jest genialna. Takim moim drugim zaskoczeniem, słuchajcie, jest paleta Go Nude Heartbreaker od Wibo. Ja ją testowałam na kanale, tam mogliście widzieć, że no naprawdę dobrze się z nią pracowało. Tak się prezentuje paletka.
Tak wygląda w środku, wygina się cała, także fajna sprawa, wygodnie. No i słuchajcie, jest to też paleta kompletna. Mamy matowy beż, mamy przepiękne foliowe cienie, które są po prostu wow, no wow. Aż sobie nałożę, pozwolicie. Tutaj na powiekę. Ja go nakładam, słuchajcie, na suchą powiekę. O, no przepiękny taki brzoskwiniowy błysk. Ja jestem w szoku. Lovely robiło dobre metaliczne cienie, ale ten to jest po prostu, no przepiękny. Przepiękny, jest chodzącą petardą ten cień, to jest duochrom, on się mieni na różowo-złoto, także Wibo, tutaj również zwracam honor i ta paleta jest po prostu petardą. Petardą, słuchajcie. To są jedna z lepszych palet, które ostatnio wyszły i uważam, że jak za tą cenę, a są to śmieszne pieniądze, są to genialne formulacje cieni, z którymi bardzo dobrze się pracuje. Jeżeli nie chcecie wydawać 200 zł na Norvinę, czy nie wiem, kolejnych 200 na, myślę, że Modern Renaissance, bo cienie by się gdzieś tam połowicznie ze sobą starły, to ja jestem za, naprawdę za. Lećmy dalej. Co ja tutaj mam? Coś, co mnie zaskoczyło pewnie równie tak samo jak Was dzisiaj. Jest to podkład Rimmel Lasting Radiance Medium Coverage Anti-Pollution Foundation. Ja mam go w kolorze 070 Porcelain. Ja mam go dzisiaj na twarzy, natomiast ja mam odcień typowo żółty. Ja jestem między neutralnym a żółtym odcieniem podkładów. Te neutralne troszkę muszę sobie albo rozjaśnić, albo zarzucać w zależności od tego, co tam potrzebuję i gdzie się szykuję. Natomiast on jest taki brzoskwiniowy, dosłownie brzoskwiniowy, dosyć ciemny. I jak się dzisiaj mi przypatrzycie, to ja tutaj mam takie odcięcie. I to jest odcięcie robione korektorem, żeby moja szyja była w kolorze właśnie tutaj tego miejsca. A tutaj wyżej już mam praktycznie sam podkład na sobie. Jest to dosyć ciemny odcień, natomiast 0,10 jest dla mnie za różowa, jest po prostu takim prosiaczkiem u mnie. Nie wygląda to dobrze, więc dwojga złego wolę mieć za ciemne podkładki, sobie z nim trochę pokombinować, niż za różowy, bo wtedy już się naprawdę robi problem. Wygląda bardzo dobrze. Ja na swojej cerze, gdzie ja nie ja mam go na sobie w ogóle dzisiaj, jak tutaj siedzę przed wami, to już z 4 godziny. Także on już mi się tutaj powoli zaczął wyświecać, bo on tak wygląda. Natomiast zaraz sobie tutaj przypudruję strefę T i będzie dalej dobrze wyglądał. Jest to podkład o średnim kryciu, w kierunku do lekkiego, natomiast jakbyście się uparli i próbowali nim budować krycie, to myślę, że przy dwóch warstwach by się to udało. Nie pełne, średnie, ale by się to udało. Przy jednej cienkiej warstwie to krycie jest ten dosyć lekkie.
Bardzo ładnie wygląda na twarzy. Świeżo, delikatnie, tak jak ja lubię. No i nie ściera mi się z nosa, bo z czasem zauważyłam, że Healthy Mix to robi i był właśnie, to jest taki mój zamiennik Healthy Mixa, tylko Healthy Mix ma ładniejszy kolor. Także tutaj mi się nie ściera z nosa i ma troszkę ciemniejszy kolor, tam się ściera z nosa, ale wygląda dużo lepiej na całej twarzy, bo bardziej się do mnie wpasowuje. Natomiast nie mogę mu nic zarzucić. Jest to naprawdę bardzo dobry podkład. Jeżeli będziecie mieli ochotę sobie go przetestować, to ja polecam kupić go właśnie na promocji. Przy okazji zahaczyć o jakiś rozjaśniacz, dlatego że możecie mieć problem z kolorystyką i tu Was już jawnie uprzedzam. Dalej mam tutaj dwa rozświetlacze od Eveline. I ja wiem, że te rozświetlacze nie są idealne. Bo nie są, nie robią jakiejś wielkiej tafli. Natomiast nie wiem czemu, ja bardzo się w nich lubię. Ja lubię ten efekt na policzku, mam go dzisiaj na policzkach, pomieszane oba kolory. Ja je bardzo lubię na policzkach, bardzo mi się podoba ten efekt i ja chętnie po nie sięgam. No cóż, co tu dużo mówić, ja uważam, że to są naprawdę dobre rozświetlacze. Jeżeli będziecie mieli ochotę sobie przetestować, to jestem jak najbardziej za. Oprócz tego polecam też Wam dwa rozświetlacze z kolekcji Wibo Mood. Gdzieś Wam tu wstawię zdjęcie, bo zgubiłam gdzieś tą paletę. W ogóle pogubiłam połowę rzeczy, muszę zrobić porządki w pokoju. Natomiast genialne rozświetlacze, błyszczą się po prostu tak, że wow, jeżeli będziecie mieli okazję sobie przetestować, to też serdecznie polecam. Jak już jesteśmy przy konturowaniu, to pokażę Wam bronzer. Jest to Fresh Bronze Powder w kolorze 01. I słuchajcie, jest to genialny bronzer, połowicznie do ocieplania, do konturowania twarzy, w zależności od tego, jaki jest Wasz odcień karnacji. Natomiast jest to naprawdę fajny bronzer, który nie jest jakoś zbytnio napigmentowany, da się go budować, przepięknie wygląda na buzi, dzisiaj również go mam i uważam, że jest przegenialny. Jeżeli będziecie mieli okazję, to bierzcie w ciemno, bo i kolor jest super i rozciera się genialnie, naprawdę ja go porównywaję do Huli, tylko Hula jest bardziej pomarańczowa, a on jest jednak bardziej delikatniejszy, bardziej chłodny. Także jeżeli lubicie Hulę, to myślę, że ten również przypadnie Wam do gustu. Dalej mam tutaj puder, moje trzecie opakowanie pudru Cooking Time z Lovely. Zrobiłam to, słuchajcie, to jest moje trzecie opakowanie pudru. Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale ja zawsze do niego wracam. Przepiękny kolor, przepięknie wygląda na twarzy, super mi utrzymuje korektor przeważnie pod oczami. Genialnie, genialnie wygląda, jest u mnie niewidoczny. Ja nie wiem, ten puder to jest jeden z lepszych, jakie Lovely wypuściło. Ja go co prawda bardzo rzadko używam do bakingu, raczej go nakładam pędzlem albo po prostu wklepuję gąbeczką, ale nie jakby nie z większością produktu, tylko minimalną ilość wpracowuję w podkład i tak sobie go noszę i on mi się tak genialnie sprawdza i uwierzcie mi, to jest super. Dalej mam tutaj dwie rzeczy z kolekcji Wibo Mood, które już mi się kończą, czyli tutaj mam rozświetlającą bazę, która przepięknie rozświetla buzię, ale Nie nakładałabym go pod podkład rozświetlający, bo wyglądacie jak kula dyskotekowa. Raczej pod coś matowego, cięższego, ewentualnie pod krem BB, jeżeli chcecie, żeby on był jeszcze lżejszy, bardziej rozświetlony, bo z podkładami rozświetlającymi dzieje się dosłownie kula dyskotekowa. Jeżeli macie cerę suchą, to spoko, a jeżeli tłustą i nie lubicie, to raczej niekoniecznie. Baza sama sobie bardzo ładnie rozświetla buzię, delikatnie ją mogę powiedzieć nawet, że nawilża. Jest taką bazą pod podkład, także za piątaka, jeżeli nie wiem, byłaby na promocji minus 50, to uważam, że jest to naprawdę fajny produkt, który warto mieć. Dalej mam tu mgiełkę Glow Baby Spray. Jeżeli używam matowego podkładu i chcę zdjąć z niego pudrowość, to używam tej mgiełki i sprawdza mi się genialnie. Słuchajcie, ja już mi zostało tyle, także sami musicie stwierdzić, że naprawdę hardo jej używam. Bardzo fajnie mi się sprawdza, jej cena też jest satysfakcjonująca, także tak. Dalej mam tutaj dwie kredki do brwi, jedna z nich to jest Eveline, nie, jest Dewy, Wibo 3 in 1 w kolorze 1 Soft Brown i Bell Hypoallergenic w kolorze, ja tutaj mam akurat, słuchajcie, nie wiem, nie ma koloru, 03. Także te dwie kredeczki mogę Wam serdecznie polecić. Z tą kredką jest pewien problem, ona się szybko kończy, jest bardzo, bardzo woskowa, bardzo miękka. Płynnie płynie, płynnie płynie, masło maślane. Precyzyjnie jesteście w stanie sobie nią wyrysować brwi, ale jest na tyle miękka, że bardzo szybko się kończy i lubi się łamać. Także to jest jej minus, jeśli chodzi o wydajność. Natomiast na brwiach trzyma się genialnie. To jest taka jakby pomada w kredce, słuchajcie. Ma tak kremową konsystencję, że to jest szok, ale brwi są na swoim miejscu nawet do 12-14 godzin, bo ja ją tyle nosiłam i wszystko wyglądało tak jak trzeba, także polecam. A jeśli chodzi o tą kredkę z Wibo, to jedyny zarzut, jaki do niej mam, bo ogólnie produkt jest super, fajnie mi się sprawdza, fajnie, że mamy cienką kredkę do wyrysowania brwi oraz trójkątną, żeby sobie ją po prostu wypełnić szybko, sprawnie, wiecie, krótko i na temat. Ale mogliby sobie podarować ten grzebyczek albo dać chociaż po prostu zwykły, bo te włoski takie, no taki grzebyczek jest no w sumie mało potrzebny. Spiralka, myślę, byłaby dużo fajniejsza i dużo lepiej by się sprawdziła. No a tak to niby mamy 3 w jednym, a tak naprawdę to jest 2 w jednym. Kredka super, ten grzebyczek mogli sobie po prostu najzwyczajniej w świecie podarować. Dalej mamy tutaj pomadę z Lovely, o którą mnie non stop pytacie. Ja mam dzisiaj nią zrobione brwi. Petarda! Ja sobie muszę dokupić w ogóle jaśniejszy kolor do kompletu, żeby mieć obie, bo uważam, że ten produkt jest przegenialny i musicie go mieć. Pomada po prostu utrzymuje się perfekcyjnie. Nie ma momentu, że jest za rzadka albo za gęsta, bo ja jej używam no już dobry miesiąc i nadal jest tak samo kremowa. Tyle, że ja sobie po prostu, wiecie, odkręcam, wyciągam produkt na dłoń i z dłoni rozpracowuję go na brwi, nie zostawiam otwartego opakowania. Tutaj mamy niby pędzelek, ale ja z niego nie korzystam, bo po prostu jest dosyć gruby, mało precyzyjny. Ja do swoich brwi wolę coś zdecydowanie cieńszego i dużo bardziej precyzyjniejszego.
Natomiast jeśli chodzi o tą pomadę, to jest Perfect, to po prostu no, jest petarda, petarda. Uważam, że to jest nawet lepsza pomada od Wibo. Dużo lepiej mi się z nią pracuje, muszę przyznać, i dużo łatwiej. Także jeżeli lubicie Wibo, to przetestujcie sobie to, a nóż widelec będzie Wam się dużo bardziej podobać. Dalej, mamy tutaj dwa korektory. Jeden z nich to jest Miss Sporty. Ja mam go, słuchajcie, w odcieniu 002 Beige. I dlaczego ja Wam tutaj go pokazuję? Dlatego, że ja zazwyczaj hardo nękałam produkty o mocnym kryciu. Bardzo, bardzo mocno, bardzo często, prawie zawsze miałam korektor na sobie o mocnym kryciu. Natomiast latem, kiedy używałam kremu BB, czy na przykład tak jak dzisiaj miałam taki delikatny makijaż i szłam do ludzi i nie miałam nawet takiego, wiecie, mocnego podkładu, tylko jedną cieniutką warstwę, tylko żeby wyrównać koloryt, to ten korektor sprawdził mi się genialnie i powiem Wam szczerze, że z momentem, kiedy zaczęłam go używać, ja zaczęłam go używać, bo po prostu moje kryjące były dla mnie za ciemne, znaczy za jasne, tak, za jasne, a tylko ten miałam w swoim odcieniu mniej więcej, to muszę Wam powiedzieć, że naprawdę fajnie mi się sprawdzał, taki na co dzień w ciągu dnia, jak potrzebujecie takiego rozświetlającego korektora z lekkim kryciem, to ten myślę będzie spoko. I drugi korektor to jest korektor, który dzisiaj mam w ogóle na oczach i pod oczami, to jest No More Dark Circles właśnie z Lovely w kolorze 1, w kolorze 1, tak. I co ja Wam mogę powiedzieć o tym korektorze? Jest to korektor o średnim kryciu, nie jakimś mocnym, genialnym, ale o średnim. Używałam go też tylko dlatego, że ta jedynka jest dosyć ciemna, no nie oszukujmy się. Jak na jedynkę jest to całkiem ciemny korektor, szczególnie że on troszkę ciemnieje po zastygnięciu, także no jest to dosyć ciemny odcień. Mimo że teraz nie wygląda, to uwierzcie mi, z tym podkładem fajnie się to zgrywa, bo jest to taki ton dwa jaśniejszy właśnie od tego podkładu. O! Także bardzo fajnie mi się to nosi właśnie w tym duecie, widzicie, ten podkład jest naprawdę ciemny i właśnie taki brzoskwiniowy. No i muszę Wam powiedzieć, że im dłużej go używałam, tym bardziej się z nim polubiłam. Jest to całkiem spoko korektor, jeżeli szukacie czegoś o średnim kryciu, ale nie czegoś bardzo, bardzo mocnego, to myślę, że to się Wam fajnie sprawdzi. I ostatnie dwie rzeczy, jedną z nich to jest tusz, ja go mam dzisiaj na rzęsach i co prawda on w aparacie nie wygląda spektakularnie, no niestety, ale kiedy ja patrzę na swoje rzęsy po tym tuszu, to ja naprawdę się sobie podobam, szczególnie jak go nakładam bez żadnej innej tapety na twarz, tylko mam właśnie ten tusz brwi i wygląda to super, bardzo się z nim polubiłam. Co więcej, no śmiem twierdzić, że jest podobny do Too Faced Better Than Sex, także jeżeli chcecie sobie przetestować, to ja polecam. Szczotę ma dosyć sporą, także Trzeba takie lubić, właśnie tak samo jak Too Faced. Ale kurczę, kurczę, ma to coś i uważam, że jest to naprawdę świetny tusz. I ostatnią rzeczą jest to żel. Just Clear Mascara z Miss Sporty. I tak, ja wiem, już pół internetu go 3 razy przejadło, przegryzło, opowiedziało się nim i tak dalej, ale ja do niego właśnie teraz dopiero trafiłam, także używam, bardzo lubię, szczególnie kiedy na przykład nakładam same cienie na brwi, to lubię sobie je utrwalić i właśnie używam tego. Genialny, genialny produkt. Bardzo fajnie mi się sprawdza, ta szczoteczka jest trochę brudna, dlatego że ja go używam nawet z pomadami, jak wyczesuję sobie początki, także bardzo fajnie mi się sprawdza i uważam, że jak za 6 zł, za 6 zł to naprawdę w promocji, bo powiedzmy liczę te minus 50%, to jest naprawdę świetny produkt. I tak słuchajcie, to były produkty, na które ja Wam polecam zwrócić uwagę właśnie na promocji w Rossmannie. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a my na dzisiaj się już żegnamy i widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także dajcie mi koniecznie znać, co Wy zamierzacie kupić na promocji, czy w ogóle zamierzacie w tym roku korzystać z promocji ze względu na zmiany jej zasad. Także dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, a my widzimy się już niedługo, także do zobaczenia i cześć!